Wszyscy święci. Hej! To ja, Czerwony Kapturek. Cześć, cześć! Cześć wszystkim! Mieszkam wraz z mamą na skraju niewielkiej wioski. Wszyscy w okolicy bardzo mnie lubią, bo, bo jestem grzeczna, miła i zawsze chętnie wszystkim pomagam.
Czerwony Kapturku, gdzie jesteś?
To moja mama.
Czerwony Kapturku, gdzie jesteś? Pójdź zaraz do babci.
Co się stało babci?
Babcia zachorowała i jest bardzo słaba.
Moja babcia, która mieszka w małym domku za lasem, podarowała mi czerwony płaszczyk z kapturkiem, który tak często nosiłam, że wszyscy zaczęli na mnie mówić Czerwony Kapturku.
Zanieś chorej babci jej ulubiony placek z jabłkami i buteleczkę soku z żurawin. Jak wiadomo, sok z żurawin pomaga prawie na wszystko, a poza tym jest tak smaczny, że nawet jeśli ktoś jest całkiem zdrowy, to też się cieszy, jeśli ktoś da mu choć małą buteleczkę soku. Szczególnie, jeśli tym kimś jest ukochana wnuczka.
Dobrze, pójdę drogą, a nie przez... Nie, nie, jeszcze nie ty. Jeszcze nie.
Znasz dobrze drogę do domku babci. Tylko idź drogą, a nie przez gęsty las. W lesie jest niebezpiecznie, bo tam mieszka... Wiecie, kto mieszka w gęstym lesie?
Wilk.
No właśnie, w lesie mieszka groźny wilk.
Dobrze, pójdę drogą, a nie przez gęsty las, bo w lesie mieszka...
Wilk.
Ach, tu nie zapomniałam. No właśnie, w lesie mieszka wilk. Nie boję się wilka.
Pakuj więc smakołyki do plecaka i ruszaj do babci. Tylko pamiętaj, idź drogą, a nie przez gęsty las.
Dobrze, dobrze, już pakuję plecak. Placek jest. Sok z żurawin jest. Wałek do ciasta jest. Wiecie, do czego jest wałek do ciasta?
Tak.
Nie? To ja wam powiem. Wałek do ciasta jest do wałkowania ciasta.
Nie zbaczaj z drogi i biegnij prosto do domku babci. Na pewno czeka już na ciebie i bardzo się ucieszy, kiedy cię zobaczy.
Tak właśnie zrobię, kochana mamo.
Czerwony Kapturek bierze plecak i wyrusza w drogę do domku babci.
Drogą się idzie całą godzinę. Szybciej będzie na skróty przez las. Co wy na to?
Tak, idź przez las.
Pogoda jest piękna. Ptaszki śpiewają, świeci słoneczko i jest ciepło. W lesie jest na, pe- na pewno jest bardzo przyjemnie. Idę przez las. Wilk na pewno teraz śpi. Co wy na to?
Tak, idź przez las.
Co mówicie? Żeby iść przez las?
Tak.
Dobrze, pójdę przez las. La, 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 la.
Super. Czerwony kapturek idzie, idzie przez gęsty las, w którym mieszka groźny wilk. Ale kapturek go jeszcze nie widzi.
Las jest... <laughs> Sorry. Las... Czekaj. Nie, nie, nie.
Dobrze, dobrze.
Dobra.
Dobrze, las jest gęsty.
Las jest bardzo gęsty, ale ścieżka jest prosta i doprowadzi mnie wprost do domku babci. Mama powiedziała, że tu właśnie mieszka wilk. Ale ja przecież nie boję się wilka. No może troszeczkę się boję, ale nie bardzo. Na wszelki wypadek tak się umówimy, że jak zobaczycie wilka, to głośno wołajcie wilk, wilk. Okej, zrobimy próbę. Wołajcie.
Wilk, wilk.
Bardzo dobrze. Tak właśnie wołajcie.
Wilk pojawia.
Wilk, wilk, wilk.
No dobrze, bardzo ładnie. Teraz idę dalej, a wy uważajcie, jak pojawi się wilk, to wiecie, co macie robić. La, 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 la.
Wilk,
Wilk, wilk.
Kto jest w moim lesie? Kto zakłóca mój spokój o tak wczesnej porze? Kogo widzicie w moim lesie? Kto tu był?
Czerwony kapturek.
Czy to ta dziewczynka w czerwonym płaszczyku z kapturkiem?
Tak.
Tak, to właśnie ja, Czerwony Kapturek. Dzień dobry, kochany wilku.
Nie mów do mnie, kochany wilku. Nie jestem kochanym wilkiem. Jestem zły, bardzo zły. Wszyscy mają się mnie bać.
A ja się ciebie nie boję.
Gadaj szybko, czerwony kapturku, co robisz w moim lesie? I dlaczego zakłócasz mój spokój o tak wczesnej porze?
Idę do chorej babci, niosę jej placek z jabłkami i buteleczkę soku z żurawiną. Jak wiadomo, sok z żurawin pomaga prawie na wszystko, a poza tym jest tak smaczny, że nawet jeśli ktoś jest całkiem zdrowy, to też się cieszy, jeśli ktoś da mu choć małą buteleczkę.
Zaraz, zaraz, nie tak szybko. Dopiero się obudziłem. Boli mnie głowa. Jestem głodny i chyba kogoś zaraz zjem. Czy to wszystko, co chciałeś powiedzieć?
Nie.
Chciałam jeszcze powiedzieć, że las nie jest twój, bo należy do wszystkich i wszyscy mogą chodzić leśnymi ścieżkami, ile tylko zechcą, kochany wilku.
Nie mów do mnie, kochany wilku.
Wszyscy mogą chodzić po lesie, kiedy tylko mają na to ochotę.
Nie wytrzymam. Czy ty musisz tyle gadać? Od tego gadania rozbolała mnie głowa. A jak wiadomo, kiedy mnie boli głowa, to nie wiadomo, co mi do tej głowy przyjdzie.
No pewnie, kochany wilku, że nie muszę tylko gadać. Ale tak się cieszę, że się spotka- że cię spotkałam, że nie mogę się powstrzymać i muszę ci opowiedzieć o babci. O tym, co niosę w koszyczku i o tym, jak robi się sok z żurawin, który, jak wiadomo, pomaga na prawie wszystko. A poza tym jest tak smaczny, że nawet jeśli ktoś jest całkiem zdrowy, to też się cieszy, jeśli ktoś da mu choć małą buteleczkę.
Przestań już gadać. Moja głowa jak boli. Czy to już wszystko?
Nie, kochany wilku, bo chcę ci jeszcze powiedzieć o gajowym, który mieszka niedaleko babci i ma wielką strzelbę, która głośno strzela, kiedy trzeba. A ile dymu jest przy tym? No mówię ci.
Nie mów do mnie, kochany wilku. Nie zniosę tego dłużej. Wykończysz mnie tym gadaniem. Oj, źle się zaczyna ten dzień. Źle. I po co ona mówiła o tym gajowym i o jego strzelbie? Jak ja nie lubię, kiedy się mówi o strzelbie. Strzelby robią tyle hałasu. Tego już zdecydowanie za dużo. Słuchaj, czerwony kapturku. Tak się zdenerwowałem, że muszę natychmiast kogoś zjeść. Jedzenie mnie uspokaja. I tak się składa, że tylko ty jesteś do zjedzenia. Przygotuj się, zaraz cię połknę.
A! A! Uciekaj! Uciekaj! Boję się!
Dobrze, dobrze.
Kochany wilku, mam coś dla ciebie.
Tak? A co?
Mam wałek do ciasta. No, b, b.
O, ała, o, jak boli, ała, au, au.
No, uciekaj, łobuzie, uciekaj. No i sprawa załatwiona. Wilk uciekł i już się nie boi. La, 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 la.
La, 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 la.
Au, bolą mnie wszystkie kości i futro. Lepiej nie zadzierać z czerwonym kapturkiem. Zamiast zjeść czerwonego kapturka, pobiegnę do domu babci i zjem babcię. To powinno pójść łatwiej.
W tym momencie wilk przypomniał sobie, że nie wie, gdzie mieszka czer- babcia Czerwonego Kapturka. Zapytał więc.
Hej, kapturku, a gdzie mieszka twoja babcia? Bo właśnie sobie przypomniałem, że zapomniałem, którędy idzie się do domu babci, a bardzo chciałbym ją odwiedzić. He, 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 he.
Moja babcia mieszka w małym domku na skraju lasu.
Babcia na pewno się ucieszy, kiedy mnie zobaczy. He, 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 he.
Wilku, wilku, gdzie jesteś? Chciałam ci jeszcze powiedzieć, jak się robi sok z żurawin. Nie mogę. Szkoda, bardzo go polubiłam. Idę dalej. Babcia na pewno już na mnie czeka.
I czerwony kapturek poszedł dalej przez las, idzie przez las, idzie, idzie, idzie i w drugą stronę idzie, jeszcze kawałek idzie przez las, wesoło podśpiewując.
Gdy z żurawin sok wypijesz,
La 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 la.
zdrowo i wesoło żyjesz.
La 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 la.
Nawet wilka się nie boisz,
La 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 la.
bo mu wałkiem skórę słoisz.
La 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 la.
Tymczasem wilk zbliża się do domku babci.
Tutaj mieszka babcia. Zapukam do drzwi. Aż poczekam, aż mi otworzy. Wtedy wejdę i ją zjem.
Poczekaj, aż babcia wybuduje dom.
O, dobrze, to tam jest.
A tutaj jest to, dobra. Okej, zapomniałam.
Teraz możesz pukać.
Dobrze. To chyba dobry plan. Jak myślicie?
Dobry.
Czekam na moją kochaną wnuczkę, która idzie do mnie i niesie mi placek i sok z żurawin. Poznacie ją po czerwonym płaszczyku z kapturkiem. Boję się, że poszła przez las, a tam mieszka groźny wilk.
Ha! Wilk! Poluję na niego! Jak tylko się pojawi, to wystrzelę z mojej wielkiej strzelby. Na pewno się wystraszy i już nigdy nie pojawi się w naszej okolicy. Jeśli zobaczycie wilka, to wiecie, co robić.
Wiecie, co robić?
Tak.
Tak, wołajcie! Wilk, wilk!
Wilk,
Wilk.
Gdzie jest wilk?
Nie wiemy.
Nie ma go, zniknął. Jeszcze raz. Gajowy w drugą stronę się odwraca, a wilk wyłazi.
Okej, no.
Wilk, wilk, wilk!
Wilk, wilk.
Tak, bardzo... Aha,
No.
No tutaj, tak bardzo dobrze.
Tak, bardzo dobrze. Tak właśnie wołajcie.
Trzy razy dzieci wołają wilk, ok?
Jak tylko wilk się pojawi, a ja wtedy wystrzelę z mojej wielkiej strzelby i przegonię wilka.
I znowu się odwraca gajowy, wilk się pojawia. Wilk, wilk! I teraz go zauważa.
Ha, wilk! Gdzie jest moja wielka strzelba?
I w tym momencie gajowy strzela ze swojej wielkiej strzelby.
Jak ja nie lubię hałasu, moja głowa, moja biedna głowa, jak boli.
Poddaj się, ty okropny wilku.
Poddaję się, już nie chcę nikogo zjeść, przepraszam, już będę grzeczny. I nie mów do mnie okropny wilku, nie jestem okropnym wilkiem.
No dobrze, dobrze, a teraz idź do kuchni i zrób nam wszystkim herbatkę.
O ja biedny, nieszczęśliwy, co teraz ze mną będzie?
Babcia schodzi.
Nikt się mnie nie boi, nie jestem groźnym wilkiem.
Herbatka kubek.
Kubek.
Kubek. I babcia się pojawia tylko na chwilę, żeby odpowiedzieć. No dobrze, dobrze. Tak mówi babcia.
No dobrze, dobrze.
Ale babcia się pojawia podobno.
A no pojawia się, żeby odpowiedzieć, żeby nie robić tłoku w domku.
Przesuń się troszkę.
Za ciasno tam.
No dobrze, dobrze, a teraz idź do kuchni i zrób nam wszystkim herbatkę.
O ja biedny, nieszczęśliwy, co teraz ze mną będzie? Nikt się mnie nie boi, już nie jestem groźnym wilkiem.
Co tam marudzisz?
Nic, nic, już idę do kuchni.
Dobra, babcia znika. Tymczasem babcia znika, a do domku babci zbliża się kto? Czerwony Kapturek.
Czerwony kapturek! Widać go już.
To dziwne. Drzwi do domku babci nie są zamknięte. Na klucz. Babcia zawsze zamyka drzwi na klucz. Chyba że ma gości, to wtedy nie. Pewnie już wszyscy wiedzą, że babcia jest chora i każdy chciał jej sprawić przyjemność odwiedzinami.
Czerwony kapturek wchodzi do domku babci umownie, tak? I widzi wilka, który robi herbatkę.
A ty co tu robisz? Chciałeś zjeść babcię? Ty okropny wilku!
No i po raz drugi wyciąga darek, tak.
A masz, a masz, a masz, a masz, a masz.
Boli. Za co, za co? Ja już jestem grzeczny. Boże, co to?
Wydarzyła się katastrofa budowlana.
No, nie są.
Co się dzieje? Widzę stąd.
No to mnie pobiłaś, no.
No ja nie wiem, no i przez te kręgle jeszcze tak działa.
Ale silny ten czerwony kapturek.
Za co, za co? Ja już jestem grzeczny, już nigdy nikogo nie zjem, nigdy, przenigdy.
A masz, a masz, a masz.
Już zawsze będę jadł tylko sałatę i marchewkę.
No dobrze, przysięgaj.
Przysięgam.
No dobrze, a teraz poczęstuję cię plackiem z jabłkami.
Ja nie mogę, bo wilki nie jedzą placka z jabłkami, bo im to szkodzi na żołądek. Już czuję, że brzuch zaczyna mnie boleć.
Wilk łapie się za brzuch, odstawia najpierw dzbanek.
Łapie się za brzuch, który w jednej chwili robi się wielki jak balon.
Ojojoj, ojojoj. Ojojoj, ojojoj, jak boli, ojojoj, jak boli.
Na szczęście, kochany wilku, mam jeszcze buteleczkę soku z żurawin.
No ja.
Jak wiadomo, sok z żurawin pomaga prawie na wszystko. A poza tym jest tak smaczny, że nawet jeśli ktoś jest całkiem zdrowy, to też się cieszy, że jeśli ktoś da mu choć małą buteleczkę soku. Coś spieprzyło.
Dobrze, choć małą buteleczkę soku.
Dobrze. Też się cieszy, jeśli ktoś da mu choć małą buteleczkę soku.
No, dobra.
No i teraz szykujecie się do wyjścia. Ale wilk już tego nie słyszał. Uciekł z domu babci bez pożegnania. Z bolącym brzuchem pędził przez las yy, i zaszył się. Wilk może jeszcze pędzić przez las przez chwilę. O, pędzi przez las. Yy, nigdy już nawet nie pomyślał, że mógłby kogoś zjeść. Szczególnie zaś nie wyobrażał sobie, że mógłby zjeść czerwonego kapturka.
Może następnym razem, au!
I wyłazicie. I tak się skończyła ta historia. Wilk nie zjadł czerwonego kapturka ani babci i od tej pory żywił się wyłącznie sałatą i marchewką. I nigdy już nie bolał go brzuch.
Brawo!
Brawo! Super. Dobra.
Lepiej, o wiele lepiej było.
Weźmiecie sobie tego balona, nie? Żeby...
No.
No ale strzał jest świetny.
No.
Tak,
Daję czadu.
no.
Gdzie my mamy ten projekt?
Jeszcze
Później mówisz, że będziemy ten?
No,
To już to była ostatnia próba, już jesteście gotowe.
Tak.
No.
No.
Z której strony to serce?
Tu.
A to nie,
Chyba stres.
to nie wczorajszy stres.
To ja też mam strach.
Jeszcze. Kto ma klucze tam?
Ja, proszę.
Daj mi.
A.
Jezu.
To nie ma.
A to niebo zniknie?
Proszę.
To niebo?
No jest.
No, no, ale ono ma być przez całego Kaleckiego?
Nie, później znika.
Aha.